A jeśli wolicie obejrzeć coś lżejszego, to wpadajcie na Piernikowe Serce. A jeżeli chcecie się pośmiać, to możecie zobaczyć Ministrantów.
Niedziela.
Dom dobry, ale ostrzegam, to tylko dla osób o mocnych
Trzeba było robić, bo w poniedziałek beton nie szło inaczej zamówić od samego rana. Beton, kurde, napierdzie jak. No ale jest satysfakcja. No.
czternasta News S K Sikorski.
Zbrojenie pod mały domek.
Wypadek na wojewódzkiej
Ale taka gleba, takie badania geologiczne, geolog znaczy się, zrobił, że aż kilka razy się upominał do architekta, żeby wzmocnić te fundamenty.
zderzyły się dwie osoby. Mówi młodszy aspirant
Nie szło z bloczków zrobić, trzeba było zmiany zrobić, ale trudno.
spowodował wypadek, był pijany i miał zakaz kierowania oraz był poszukiwany listem gończym.
Człowiek się wykosztował, ale
Teraz ostrzeżenie dla kierowców, którzy wybierają się do Zakopanego.
przynajmniej fundamenty będą
Od jutra utrudnienia na Zakopiance.
<laughs> dla następnych pokoleń.
W związku z pracami przy węźle Myślenice.
No. No, żeby nie było, to się chwalę, nie?
Ruch będzie odbywał się tylko jednym pasem w każdym kierunku.
<laughs> No.
Taka organizacja ruchu potrwa do piątku. I na koniec zaglądamy do Ekstraklasy. Dziś czekają nas trzy spotkania.
Posprzątać,
Już za czterdzieści pięć minut Arka Gdynia zagra z Rakowem.
zwijać manele.
O siedemnastej trzydzieści Zagłębie Lubin zmierzy się z Jagiellonią, a o dwudziestej piętnaście Wisła Płock podejmie Lecha Poznań.
Czas jeść, co minus sześć, kurde. Bo zimno.
No to w takim razie, jak jutro ma być remont na Zakopiance,
No. Dobrze, że jeszcze tego chudziaka wylałem na całą tą, bo ziemia, glina.
całkiem dobrego Dokładnie. czternasta, aby zawsze był taki pasażer, który dbał o playlistę w każdym samochodzie.
Jak kurde, jak jest
Teraz my będziemy tym pasażerem. No to proszę bardzo, tu rzucamy na początek, wybieraj.
trochę kasy, to dla ułatwienia, dla szybkości tej pracy lepiej wylać tego chudziaka.
Okej, a potem Michał Szczygieł i Adrenalina ustawimy, okej?
Jednak komfort pracy to był zajebisty.
Okej, no to zaczynamy.
Bo tak to byśmy byli w tym błocie to po jaja uwaleni. No. Mam nadzieję, że szalunek wytrzyma, ale
I na razie wystarczy, na razie wystarczy. Półtorej minuty po czternastej.
mam nadzieję, że wytrzyma.
Przeciętny Kowalski, ruszamy gwizdeczek.
No dobra.